Bombowiec T V, jest z nami zeszłoroczny mistrz Polski Patryk Szostak.
Siema wszystkim, witam serdecznie.
Jak oceniasz dzisiejsze zawody, poziom, czy może twoi zawodnicy dzisiaj występują?
Kurczę, powiem tak, no nie, poziom jak co roku coraz wyższy, z roku na rok, zresztą można zaobserwować nawet po e, pierwszych debiutach w Ostrowie Mazowieckiej, gdzie poziom już e, był naprawdę wysoki. E, odnośnie moich zawodników wiem tylko tyle, że Diana Dudziak jest w finale w fitness sylwetkowym. Za chwilę będziemy mieli osiemdziesiątkę piątkę, gdzie wystartuje Mariusz Przybyła. Liczymy na półfinał, a później może na finał, jak wszystko dobrze pójdzie. Co poza tym? Bartosz Budzyński w juniorach do półfinałów się dostał. Niestety w finałach go nie będzie. Z naszych zawodników jeszcze miała startować Ola Domaszewicz, ale nie wystartowała, ponieważ jakaś sytuacja niekomfortowa wy, wy, wyszła, wynikła i niestety ogląda zawody ze sceny.
A teraz pytanie, może kiedy twoja obrona Mistrzostwa Polski, kiedy możemy cię zobaczyć na scenie, twoje plany?
Może tak, obrona jak najbardziej dwa tysiące piętnasty. Mam zamiar zaliczyć wszystkie zawody po kolei, yy, zaczynając od Żelistrzewa do Pucharu Polski, włącznie z eliminacjami do Mistrzostw Europy docelowo. Może Mistrzostwa Świata, zobaczymy, jak będzie forma. Mam nadzieję, że wszystkich zaskoczę pozytywnie. Forma będzie konkretna, zawsze wszyscy zobaczycie sami.
Czy chłopaki z ekipy Bombowiec Team mogą liczyć na jakieś porady starego wyjadacza?
Słuchajcie, jak najbardziej zapraszam wszystkich do Zamościa, zapraszam w ogóle do Steel Artu, Krzyśka Stolarczyka. Tam możecie znaleźć kontakt z nami, yy, dowiedzieć się profesjonalnych porad treningowych, suplementacji.
Być takim dużym
I może, może być takim dużym, jakim jestem ja na razie, ale chcę być jeszcze większy oczywiście. Yy, także znajdzie tam wszystko. Ogólnie zapraszam do Zamościa na trening wspólny. Yy, co jeszcze? Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Patryk Szostak.
No, wpadniemy ekipką, dzięki za wywiad.
Dziękuję serdecznie jak najbardziej. Zapraszam.
Siła.